Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku Little Kingdom. Znowu Was muszę przeprosić, chła, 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 że nie było w środę odcinka. Ale tak jak ostatnio się chwaliłam moją kartą graficzną, że wszystko już z nią jest ok i tak dalej, no to jednak nie jest ok, także nawet nie wiem, czy nagram ten odcinek do końca, czy coś się nie zmieni, ponieważ moja karta graficzna sobie wymyśliła sama z siebie, nie wiem na jakiej zasadzie, że, że ona nie będzie ze mną współpracowała i że będzie sobie zmieniała sterownik wtedy, kiedy będzie chciała i, i, i tak właśnie robi, że w tak w połowie na przykład gry sobie ona zmieni sobie sterownik i wtedy już nic mi nie działa. Także sorry, że nie było odcinka. Mam nadzieję to, że, że ten odcinek się uda nagrać i, i, i chyba już sobie w końcu zamówię nową kartę albo całkiem nowy komputer, nie wiem jeszcze tego. Tutaj te lampy, już wiem, o co chodziło z tym, z tym tam, Boże, jak to się nazywa? Jakoś to się nazywa, co się kładzie na wierzch i wtedy jak słońce świeci, o, z czujnikiem światła. Otóż trzeba było tylko kliknąć na ten czujnik światła i wtedy on działa tak jak trzeba. Także lamp parę postawiłam, tutaj takie wejście zrobiłam do, o, o już, już mi się coś tam laguje, no, no, no po prostu chyba zmienię faktycznie komputer i, i, i wtedy będzie wszystko ok, no ale do czasu jak nie, aż nie zmienię, to tak musi zostać. Także lamp postawiłam parę sztuk, mm, zrobiłam y, żelaznego golema, dwie sztuki, gdzieś tutaj jest jeszcze jeden. Y, y, kowala jeszcze nic nie zmieniłam, tutaj nie postawiłam, o tam jest, tam jest jeszcze jeden. Mam znaczniki gdzieś, te, o, w tym domku rybaka są znaczniki, to potem ich nazwę, także możecie, możecie dawać, dawać w komentarzach przykłady imion dla tych właśnie golemów. A ty dlaczego jesteś taki słaby, Józef? Także napiszcie golem jeden, jak ma się nazywać, i golem dwa, jak ma się nazywać. To ja ich tak nazwę, jak będzie wynikało z waszych propozycji. No tutaj właśnie w, te, w tej części wioski strasznie mi laguje, bez względu na to, jak, jak moja karta się zachowuje. Nie wiem dlaczego, być może, że pod spodem są jakieś potwory albo coś takiego. Nie wiem. W każdym bądź razie, tak jak zaczęłam mówić, nie zrobiłam jeszcze tego ryneczku tutaj, bo dopiero zebrałam parę owiec i one mi dopiero robią wełnę na, na, na takie te tam daszki nad straganami. Także z tym się jeszcze wstrzymuję. Jak zrobię, to Wam wtedy oczywiście pokażę.
A co zrobimy teraz? Teraz pójdziemy do wioski kurczaczej, tam daleko, daleko, ponieważ tam znalazłam coś. Tam znalazłam coś, dzięki czemu mam wszystkie moje, całe moje ubranko mam z, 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 z enchantem naprawa, ponieważ znalazłam tam właśnie tego, jak on się nazywa, N P C-a, który sprzedaje książki z naprawą, więc to mnie bardzo ucieszyło. Zatem, żeby nie chodzić długo, to po prostu się przemieścimy. Nie lubię, nie lubię się przemieszczać za pomocą teleportu, bo zawsze coś może się wydarzyć nie takiego z, z moją kartą w tym momencie. No ale, no ale wioska kurczacza, okej, teleportuj do. I jesteśmy w wiosce kurczaczej. O, jak widać, kurczak sobie stoi jeden i drugi na wieży, także po prostu kurczaki nawet na wieży tutaj są. Tutaj są N P C. Dzień dobry panom. Ty co sprzedajesz? Ciernie. No trudno. Cierni nie chcę. Gdzieś tutaj, z, właśnie nie wiem w którym domku. W którym to było domku? Czy to było w tym domku? Tak, w tym domku. W tym domku <laughs> zatrzymałam sobie, Jezu, jak laguje, no po prostu zatrzymałam sobie mojego osadnika, może też go nazwę, który sprzedaje za papiery. Właśnie widzicie, mam tutaj papierów mnóstwo, sprzedaje emeraldy, szmaragdy i za książkę, i szmaragd sprzedaje książkę z naprawą, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy. Chciałam dać tutaj książkę z naprawą, zanim, żeby mieć sobie z jedwabnym dotykiem i do, do tego właśnie mojego, do tej mojej skrzynki, ale to po prostu jest za drogie, także muszę poczekać, aż ten mi się zepsuje, zrobić nowy i wtedy mu dać, mu dać tą, jak to się nazywa? Książkę z naprawą. Tu mam mnóstwo papierów. Sobie przygotowałam. Tu już mam parę szmaragdów. No i zobacz, ojejka, jejka. I zobaczmy. Dawaj szmaragd. Dawaj szmaragd. He, he, widzicie, jak on się cieszy. On się normalnie cieszy, że mi sprzedaje szmaragdy. Ha, ha, no tak się właśnie cieszy. Wy tak nie potraficie się cieszyć ślicznie, jak on się cieszy. O matka, ha. I co? I więcej mi nie da. Zatem musimy się wyłączyć. Będzie się gwiazdkowało. Gwiazdkuje się. Gwiazdkuje się, to znaczy, że już można znowu kupować. He, he.
To mi się bardzo podoba, jak one się gwiazdkują i wtedy można robić dalej swoje, że tak powiem. O, osiemnaście trzeba było. No dobra, kupujmy póki możemy. Póki jeszcze sprzedaję. O, i znowu nie sprzedaję. Zatem co, gwiazdkujesz? Gwiazdkujesz, no super. Bardzo mnie to cieszy. No, może wymyśl, wymyślcie też y, na, y, imię dla naprawiacza, że tak powiem. On będzie naprawiaczem, bo on tutaj zostanie już do końca swojego życia. Gwiazdkujesz, Józef? Ja na wszystkich mówię Józef, ale jakby miał, jakby miał tutaj napisane jakieś inne imię, to pewnie bym tak do niego właśnie mówiła. Ślicznie. I jeszcze tutaj mamy troszkę. O, i już mamy za mało. Okej, dobra, mamy trzydzieści dwa emeraldy. Książkę. Książki też już przygotowałam. Mnóstwo, mnóstwo, yy, jak one się nazywają? Krów. Yy, pozabijałam. Oj, nie mamy niestety na dwa, na dwie książki. Ej, co ja robię, co ja robię? Mamy tylko na jedną. No trudno. No trudno. Nie możemy kupić, chyba że któryś by sprzedawał emeraldy. Ile mamy? czternaście, jeszcze nam brakuje czterech. Cztery emeraldy. Dobra, weź, weźmy. Ej, a co tam leży? O, dawaj mi. Dobra, mamy jedną książkę, także pokazałam wam, jak się książkę załatwia. Weźmy to i dzisiaj pójdziemy, ponieważ stwierdziłem, a, no ale ja jestem no, normalnie po prostu rewelacyjnie, rewelacyjnie tę książkę też tu schowamy i te emeraldy też schowamy. Yy, Okej. I te papiery też nam tutaj nie będą potrzebne, ale nam będzie potrzebne to. Siekierka nam nie będzie potrzebna, łopatka, jedwabny dotyk to on jest tutaj zawsze, czyli to i to i, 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 i co najmniej jedna ta strzała, ok. Dobra, jedwabny dotyk jedwabnym dotykiem. Ej! Okej, okej. Jedwabny dotyk, skrzynka. Dobra. I idziemy, i idziemy. Z powrotem wracamy tą samą drogą, którą przyszliśmy, czyli waypointem do domku. Teleportuj. Ups, ups. Ok, jesteśmy w domku. Yy, w zasadzie to możemy sobie Dobrze, tutaj zejdźmy na dół. Nie będziemy za każdym razem. To możemy zostawić, to możemy zostawić, to możemy zostawić. Ej, to nie i to możemy zostawić. Dobra. Dobra. I co z tym zrobiłam? Gdzie to zostawiłam? Aha, dobrze, dobrze, dobrze. Boże, ja już nie wiem, co robię normalnie. Okej, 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 okej. Idziemy na górę. A, a, górę. I tutaj to wsadzimy. Tu, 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 tu. Dobrze, teraz się prześpimy. Bo stwierdziłam, że jak, jak chciałam moje owieczki sobie tutaj y, zasiać. Wiecie, że owce się sieje po prostu. Y, wyhodować, to chciałam je przyciągnąć tą y, taką linką. Taką linką. I jednakowoż nie miałam y, tych kulek slajmowych. Krówki mi tutaj się rozrosły. Yy, owieczek już też mam sporo, ale się musiałam napracować nieźle, żeby je yy, przy, przyprowadzić tutaj, ponieważ nie miałam właśnie tych linek yy, i stwierdziłam, że trzeba zdobyć slajmowe kulki. A żeby zdobyć slajmowe kulki, to najlepiej wybrać się na bagna. Zatem stwierdziłam, że muszę znaleźć bagna. No i bagna na mapie znalazłam tu. Tu. Więc zrobiłam sobie drogę na bagno. Więc teraz wam pokażę drogę na bagno i pójdziemy ubić parę slajmów. Akurat jest dzień, więc przez dzień będziemy szli. To jest dosyć daleko, ale no wam pokażę. Weźmy sobie mieczyk i idziemy teraz na bagno. Hej ho, hej ho, na bagno by się szło. Taką sobie drogę zrobiłam właśnie na bagno i zresztą taką tego typu drogę też będę musiała sobie zrobić właśnie do tej wioski kurczaczej, bo jak widzicie po zrobieniu dwóch teleportów już inaczej zupełnie troszeczkę działa moja karta. W ogóle się komputer <laughs> zgrzał niesamowicie. Po prostu ręka na, na moim laptopie mi się grzeje. Straszne to jest, to jest po prostu straszne. Pewnie mi się przepali niedługo ta karta, także no naprawdę muszę chyba po prostu, po prostu coś zmienić. No i taką sobie właśnie drogą tutaj szłam, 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 tak sobie zaznaczałam. To oczywiście jest do zrobienia droga tak samo jak ta droga, która tam się ciągnie do domku rybaka. Też jest cały czas do zrobienia, no ale w pewnym momencie to oczywiście zrobię. Myślę, że jak już będę miała nową kartę lub nowy komputer, to będzie mi to szło zdecydowanie sprawniej, bo jak widzicie, znowu mi się wszystko laguje. Mam nadzieję, że, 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 że to już ostatnie takie odcinki, że niedługo będzie wszystko już lepiej działało.
Oj, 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 oj. Bo chciałabym trochę tych kulek właśnie slajmowych, żeby chociażby porobić te, te linki. One się nazywają, jak one się nazywają? Sznurek? Nie. Nie sznurek, nie lina. One się po polsku jakoś tak dziwnie nazywają. Albo sznur. Tutaj hopsikujemy sobie do góry, w górę. Tutaj w dół. I tak sobie idziemy tutaj. Jesteśmy już, jak widzicie, w prostej linii cały czas idziemy. W dół, w dół, w dół. Dzień dobry, owieczko. Co tam słychać? Nic, generalnie B. No B. No właśnie. I co dalej? Aha, tam, tam, dobrze. Coraz wolniej idę. <laughs> To jest ciekawa ciekawostka. Okej, okej, idziemy, idziemy. No i tutaj doszłam do góry i stwierdziłam, że tak, albo przejdę nad górą, albo przejdę w, w górze. Zatem wybrałam drogę w górze. Tutaj mam skrzyneczkę, sobie postawiłam, bo tutaj trochę zbierałam tych różnych różności. Może sobie weźmy jeszcze jedną skrzynkę, jedzenie mamy i tak dalej. No i tutaj sobie po prostu wykopałam tunel w górze. Prosto na bagno. Także musimy tutaj przejść kawałeczek jeszcze. O, jak widzicie, prosto na mapie prosta <laughs> droga prowadzi przez góry. No, bo tutaj właśnie są takie góry, górki. Także stwierdziłam, że chyba prościej będzie przejść przez górę niż nad górami wspinać się i tak dalej, i tak dalej. Także jeszcze tutaj potem skręcimy, bo jak widzicie, bagno jest tutaj, a my idziemy tutaj. Także potem jeszcze skręcimy. No i tutaj sobie tak szłam, szłam, szłam i szłam, i szłam. I to właśnie tę drogę musimy jeszcze sobie tutaj rozszerzyć troszkę, bo to jest za wąskie, żeby tak sobie chodzić. Ale jak widzicie, jest. Co mamy? Mamy południe, także jeszcze troszeczkę na te bagna za wcześnie, żeby walczyć ze stworami. Ale jak widzicie, jesteśmy już coraz bliżej. Bagno przed nami ze sto czterdzieści metrów. I to będzie taka właśnie droga. No bo wiadomo, co tu słychać? Coś tu było słychać. Wiadomo, że, yy, że Tutaj gdzieś słychać. Dobra, nie zajmujemy się teraz zombiakami, tylko chcemy te zielone, jak one się nazywają? Slajmy. Zielone slajmy chcemy. E, także sobie właśnie tutaj, no stwierdziłam, że, że tak fajnie mieć w sumie takie drogi porobione, bo przynajmniej człowiek sobie idzie, wie, że trafi na pewno w to miejsce. No i tutaj mamy nasze bagnisko. Nie mylić z bagińskiem. E, dobra, przekąśmy może coś. Nie ma to jak pieczony dorsz. Pieczone dorsze są bardzo zdrowe. E, dają dużo czego? Czegoś dają dużo. Tranu czy czegoś. Dobrze, że mam te budki, w których można szybko po wodzie chodzić, bo przynajmniej się nie utopimy. Zresztą w czapce mam też oddychanie pod wodą, więc też nawet jak, jak wejdę sobie w wodę, to też od razu się nie utopię. Tutaj dosyć sporo wykopałam też yy, gliny. Także właśnie kiedyś chciałam do czegoś glinę, ale potem oczywiście wyleciało mi z głowy, do czego to miało być. O, tutaj jeszcze jest glina. Także póki nie ma nocy, o, jak widać, mogę sobie spokojnie. O, spokojnie to jest mocno powiedziane. Spokojnie sobie mogę bez utraty życia pod wodą kopać. Hopsa tutaj. Noc niedługo będzie. O, i tak proszę bardzo, jak już wychylę na, na powierzchnię wody, to tak strasznie szybko chodzę w tych budkach. No, mam nadzieję, że tutaj nam się będą pojawiały te slajmy. Bo najgorzej by było, gdyby się okazało, że tutaj całą drogę na bagno zrobiłam, a tutaj nie będzie slajmów. To będzie wtedy kicha, że tak powiem. No dalej, noc już blisko, noc już blisko. Czyli teraz będziemy walczyć ze stworami. Mamy tutaj wszystko, wszystko, wszystko. Weźmy mieczyk, na pewno oprócz slajmów. Mam nadzieję, że slajmy będą w dużej ilości tutaj, ale też oprócz slajmów pojawią się inne stwory głupie. Zatem będziemy tutaj walczyć. Będzie fight, fight, fight. Okej. No dalej. Ach. No i widzicie, człowiek chce, chce, żeby było fajnie, a tutaj noc się powoli zbliża, tylko bardzo powoli, a nie tak, żeby hopsia, hopsia.
Dobra, wiecie co, to ja się na razie wyłączę i włączę, jak będzie noc. No okej, zrobiła nam się noc, mało tego, że noc to jeszcze deszcz, także y, będzie nam się tutaj pięknie grało w tej chwili. Y, będzie lagowało jak smok. Y, włączyłam też potwory na mapce, żebym widziała, czy się pojawiają slajmy. Wiecie co, a może by tak wyłączyć deszcz, tylko jak się wyłącza deszcz? Mam gdzieś tutaj taką ściągę. Wyłączyć deszcz, okej, to. Weather, clear. U, nieznana komenda. To ciekawa ciekawostka. To ciekawa ciekawostka. To jeszcze jakoś tak T O O G L E D O N F A L L. Chyba tak jakoś. Też nieznana. No dobrze. Zatem, zatem piszmy help. Help, a on nam pokaże. Yy, dobra. Nie ma czasu, bo zaraz nas zeżrą. O, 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 tutaj mamy, z tej strony jest chyba slime. Zatem idźmy tutaj gdzieś. No nie lubię deszczu. Aha. O, kulki mamy, hura, hura. Hura, hura, mamy pierwsze kulki i mamy zombiaka. Dobrze. I mamy drugiego zombiaka. Okej. I, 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 i. Stańmy sobie. Rozejrzyjmy się. Tu. Dzień dobry, panie zombiaku. Dobra, na mapce nie widać nowych, nowych tych, wiecie czego. Zbieramy kulki, zbieramy kulki, bo to nam odnawia naszą zbroję. Yy, na mapce, na mapce widać szkieleta. A szk- do szkieleta możemy strzelać z łuku na przykład. Tylko gdzie on jest? Plum, plum, plum. Gdzie jest ten szkieleton? No tak, jak ja mam tak ustawiony komputer, to nic nie widzę. Gdzie ten szkielet? Eee. Eee. Gdzieś tu musi być. Kurczę, no mogłoby przestać padać. Ja nie wiem dlaczego. O, chyba widzę te.
Nie, nie widzę tych. Dobra, dawać mi, yy, jak one się nazywają? Slajmy. Slajmy, slajmy, gdzie jesteście? Slajmy, slajmy. Gdzie wy żeście są? Uuu. To ciekawa ostka. Gdzie są te stwory? <gasps> No tak. Gdzie te stwory? Gdzie? Może w tę stronę pójdźmy? Pająka słyszałam. O ty, o ty brzydki. Będzie mnie tu gryzł. Nie ma. Nie ma gryzienia ani. Gdzie na tej mapie są te stwory? Pokażcie się, slajmy, slajmy. Cip, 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 cip. Myślicie, że do slajmów można mówić cip, cip? Pewnie niekoniecznie. He, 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 he. No niby tak dużo tych stworów na mapie, a tu kurczę żadnego nie widać. A co tam jest? Nic. Idą sobie dwa te, jak one się nazywają, creepery. No dobra. A tam idziemy walczyć z creeperami. Pająk po drodze. Walka, kurde. A, bo ty... Okej. Mamy drugiego. No wybuch niestety. Ale nic nie rozwalił. Co tam na tej mapie widać? Widać tą, tą zołzę, jak ona się nazywa? Wiedźmę. Widać teraz tutaj takiego o. Aj, aj. Ej. Dobra, a tych kurczę kwadracików zielonych nie widać. Tych słychać nie widać. Gdzie te kwadraciki zielone? No kurczę, jeden był i, i co? I mam mieć tylko dwie kulki? No ludzie. No ludzie, proszę was.
Tam jest creeper, ale ja nie chcę creepera, ja chcę te zielone stworki kwadratowe, zwane dalej slajmami. Dlaczego one się nie pojawiają tutaj? Myślałam, że tu będzie hopsia, hopsia, cały czas slajmy i tak dalej, a tutaj wszystko oprócz slajmów. Ale jeden był, to znaczy, że robią się tutaj. Robią, spawnują, znaczy tu chyba w tę stronę jest jakowyś tu. Idźmy tu. Nie. To jednak nie było. Stańmy sobie tutaj. I cóż, tutaj też nie ma. E, tam wiecie co? Do kitu taka zabawa. Tu idzie debil. Tu gdzieś szedł jeszcze jeden. Okej, tu idzie jeszcze... O Jezu, jeszcze do tego te lagi. Nie, nie, po prostu to się nie da. Nie da to się, nie da się. Dobrze. Co ta mapa nam pokazuje? No nic, w dalszym ciągu nie pokazuje żadnych slajmów. No to jest wkurzające bardzo. Bardzo, bardzo. Zatem w sumie to, to ja skończę. A gdzie jest, gdzie jest wejście? Tam chyba. Tak. To ja skończę sobie. Pójdę teraz w stronę mojego wyjścia do jaskini. I w zasadzie to w następnym odcinku, który mam nadzieję, że będzie w środę, ale nie mogę tego na pewno obiecać. I że już będzie wszystko ok z tą moją kartą. Ale tego też nie mogę obiecać. No ale mam nadzieję, że, że jakoś to, tę sprawę tu już w końcu szybko załatwię, żeby, żeby nagrywać jakieś fajniejsze odcinki. Poza tym też mam już w planach, jeżeli naprawi się to wszystko, ro, ro, robienie innych serii, także, także no chciałabym, żeby to wszystko zadziałało, że tak powiem. Także tymczasem się trzymajcie. Do następnego odcinka i pa pa!
Y Y.